Kochane siostry i kochani bracia w Panu Jezusie, na początku taka mała lekcja historii, bo chciałem Was powitać takim wezwaniem chrześcijańskim, które, jak się dowiedziałem ostatnio, zostało w XVI wieku przez jezuitów właśnie wprowadzone do Polski. Myślę, że każdy z Was dobrze je zna. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jak ojciec Wawrzyniec powiedział, mam na imię Paweł i chcę wyznać na początku, że bardzo się cieszę, że mogę tutaj przed Wami być. Wiem, że jest to msza święta akademicka, a ja sam do niedawna byłem studentem i dużo wspomnień dobrych z tego okresu wiąże się z duszpasterstwem akademickim, do którego należałem. Zanim jednak powiem coś o sobie, kilka myśli na temat Słowa Bożego, które przed chwilą usłyszeliśmy. Tydzień modlitw o powołania kapłańskie i zakonne, które dzisiaj rozpoczynamy, jest poprzedzony Ewangelią o dobrym pasterzu. Biblia dosyć często posługuje się przyrównaniem różnych rzeczywistości do stada owiec, do owiec, baranów, kozłów. Pan Jezus szczególnie sobie upodobał te urocze stworzenia. Dzisiaj być może mówiłby do nas przypowieści o zakupach w Kauflandzie albo o przygotowaniach do Euro 2012. Do Izraela natomiast mówił o owcach, ponieważ był to lud pasterski, to była ich codzienność i najlepiej do nich trafiał przez właśnie takie obrazy. Tym spośród was, którzy byli kiedyś w Zakopanem, na pewno będzie łatwiej wyobrazić sobie taką małą trzódkę, którą pasie pasterz z psem u boku. Kiedy ja myślę o tej Ewangelii, to przede wszystkim wydaje mi się, że jest rzeczą bardzo trudną upilnować jednemu pasterzowi całe stado owiec. I wydaje się, że jest rzeczą naturalną, że od czasu do czasu jedna czy druga owca po prostu się zgubi. Co wtedy dobry pasterz robi, co powinien robić? Dobry pasterz w takim wypadku szuka. Pasterz szuka, idzie za swoją zgubą, aż ją znajdzie. Powiedzieć można, że nawet nie śpi, nie je, jest cały pochłonięty tym, ażeby swoją zgubę odnaleźć. I ten obrazek szukającego pasterza można łatwo przenieść na sytuację duchową człowieka, ponieważ Pan Bóg nigdy nie rezygnuje ze swoich dzieci. Zauważcie, że już w raju, kiedy człowiek odwraca się od Pana Boga, pierwszą rzeczą, którą Pan Bóg robi, to szuka. Do Adama woła: Adamie, gdzie jesteś?
Pan Bóg idzie za człowiekiem, bo jest coś takiego w Panu Bogu, że On nie pozwala człowiekowi być nieszczęśliwym, a grzech to właśnie w nas czyni. Chcę też powiedzieć, że wspaniałe jest to, że Bóg stwarzając człowieka, wkłada w jego serce cechy, które są podobne właśnie do cech Pana Boga. I tak jesteśmy dobrzy, potrafimy kochać, potrafimy się wzruszyć. I idąc dalej tym tropem, i ja, i wy jesteście ludźmi, którzy szukają. Jedni szukają dziewczyny, drudzy szukają kogoś z dobrymi notatkami, jak się nie było ostatnio na wykładzie. Chcę wam powiedzieć taką rzecz, że jest wiele ludzi, wiele osób, które żerują trochę na takim poszukiwaniu właśnie człowieka. To takie małe trochę może ostrzeżenie. Ostatnio jadąc trójmiejską SKM-ką, zauważyłem na słupach porozwieszane takie ogłoszenia o buddyjskich medytacjach. Wiecie, jakieś kombinowanie z oddechem, z ruchami ciała, dźwięki i tym podobne. Prowadzący sugerują, że to doprowadzi nas do harmonii duszy i usunie z nas wszelkie niepokoje. Dlaczego tego typu akcje, że tak powiem, są takimi zaciemniaczami tylko obrazu? Kochani, człowiek, który jest istotą szukającą, jest rzeczą naturalną, że jak ktoś szuka, to po prostu doznaje frustracji, doznaje niepokoju, aż znajdzie, prawda? I dlatego też do tych wszystkich buddyjskich medytacji dołączając papierosy, alkohol, narkotyki, są to wszystko takie zapchaj dziury, które dają chwilowe uczucie szczęścia, w cudzysłowie można powiedzieć, leczą objawy, a nie sięgają do korzeni. I jeszcze więcej, zabijają w nas to życiodajny niepokój, chęć szukania, które przecież powodują w nas to, że ja nie mogę usiedzieć w miejscu, ja chcę odnaleźć, chcę wyjść i znaleźć to, czego szukam.
Jeszcze we wspomnianej SKM-ce <laughs> można zauważyć taką jedną rzecz, że ludzie zatykają bardzo często swoje uszy słuchawkami od różnych Walkmanów, Discmanów, używają komórek do słuchania radia. Można tego sporo zauważyć. Nie mówię tego dlatego, że mam coś przeciwko muzyce. Ja bardzo kocham muzykę. Sam swego czasu słuchałem jej przez słuchawki, ale chcę jakoś zaznaczyć, że to też może być sposób, ażeby zagłuszać, zamazywać to, co tak naprawdę we mnie jest. Pamiętam, że kiedy jeszcze byłem na studiach, często przychodziłem do akademika i pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to było właśnie włączenie wieży, komputera czy jakiegoś innego sprzętu grającego. Właśnie to jest taka ucieczka często przed ciszą, bo może coś usłyszę, że coś mi doskwiera. Taka cisza jest często dla mnie niewygodna i po prostu przebywanie sam ze sobą jest często dla mnie niewygodne. Warto się temu trochę przyjrzeć. A przecież student jest człowiekiem bardzo szukającym. Pyta siebie o sens życia, o swoją przyszłość, zawód, powołanie. Bardzo mocno otwarty jest na świat i przygotowuje się, żeby w ten świat wejść. Ja, jeśli chodzi o mnie, szukałem kilka ładnych lat. Idąc na studia, byłem święcie przekonany, że założę rodzinę, że będę realizował siebie jako mąż i ojciec. A jeśli chodzi o stan duchowny, to trochę się bałem. Powiem więcej, byłem trochę negatywnie nastawiony z tego względu, że moja mama zawsze mi wmawiała, że zostanę księdzem. Gdybym po maturze poszedł na kapłana, że tak powiem, było to by raczej mojej mamy powołanie, a nie moje. I w ten oto sposób poszedłem na studia. Myślę, że na całe szczęście trafiłem do duszpasterstwa akademickiego, w którym chęć bycia blisko Pana Boga, którą zapoczątkowałem kiedyś w ruchu Światło Życie, po prostu we mnie nie umarła. Zauważyłem, idąc tak sobie przez te studia, że lęk przed kapłaństwem zaczyna się usuwać z mojego serca, aż w końcu mogę powiedzieć, że zniknął bezpowrotnie. Zauważyłem też drugą rzecz, że bardzo pragnę służyć Panu Bogu w swoim życiu i że nie wyobrażam sobie tak żyć bez właśnie tej służby. No i na początku oczywiście myślałem, że to będzie służba w kościele jako ojciec, mąż, jak już powiedziałem. I tak jeden czy drugi raz trafiłem na dziewczynę.
I oczywiście od razu w swojej duszy uważałem ją za moją przyszłą żonę. Często tak jak można powiedzieć, trochę skazywałem ją na to. I tak czas sobie biegnie, aż w końcu w moje ręce trafia dzienniczek siostry Faustyny. Czytając go, zrodziła się we mnie jakaś taka, można powiedzieć, życiodajna siła, która powiedziała mi, że najgłębszym moim pragnieniem jest żywa i bliska relacja z Panem Bogiem, z Panem Jezusem. I tak oto zaprowadziło mnie to do domu rekolekcyjnego w Częstochowie, gdzie odprawiłem swoje ignacjańskie rekolekcje. I tak po nitce do kłębka stoję tutaj dzisiaj przed wami i mówię świadectwo powołaniowe jako nowicjusz Towarzystwa Jezusowego. Kochani, moje życie może nie jest najlepszym przykładem, ale trwanie przy Bogu opłaca się z jednego bardzo ważnego powodu. Otóż to trwanie przy Bogu usuwa wszelkie lęki, które paraliżują nas przed podejmowaniem mniej lub bardziej ważnych decyzji. Często te decyzje decydują o naszym życiu. Na koniec chciałbym wrócić do rozpoczynającego się dzisiaj tygodnia modlitw o powołania do kapłaństwa i do życia konsekrowanego. I chcę Was gorąco prosić o modlitwę. Nie będę od Was wymagał wiele. Proszę, może dzisiaj wieczorem, kiedy przyjdziecie do domu przed spaniem, proszę o jedno zdrowaś Maryjo w tej intencji. Myślę, że nie muszę nikogo przekonywać o modlitwie, o mocy modlitwy wstawienniczej w jakiejś intencji. Jest ona potrzebna nie tylko stanowi duchownemu, ale również i wam. Modlitwa również i wam jest potrzebna. Być może nie jeden z was tutaj siedzących zastanawia się nad swoim życiem. Może niektórzy obawiają się, tak jak i ja kiedyś, boją się kapłaństwa, życia zakonnego, a może nawet obawiają się życia w małżeństwie, które jest tak samo ważne. Może to jedno zdrowaś Maryjo, które teraz proszę, pomoże komuś wyjść z jego niepewności, z lęku. I zachęcam was, abyście szukali. A przy tym szukaniu nie zaniedbywujcie nigdy relacji z Panem Bogiem i trwania przy Nim, czy to na modlitwie, czy spotykając się właśnie w duszpasterstwie, przychodząc do kościoła. Kochani, nikt inny nie powie wam i nie da wam, nie powie wam, gdzie jest wasze szczęście i nie da wam go. To jest wasza indywidualna sprawa między wami a Panem Bogiem, bo On was stworzył I też zaznaczam, żebyście nie szukali byle gdzie. Dobrym przykładem dla nas do tego jest Matka Pana Jezusa. Jak sami wiecie, jej życie przynosiło jej wiele takich niejasnych sytuacji. Bardzo często po prostu nie wiedziała, co robić. Nie rozumiała tego, czym Bóg ją doświadczał, a mimo tego nie unikała niepokoju związanego z szukaniem odpowiedzi. Nie uciekała nigdzie. Nie chodziła też, tak jak powiedziałem, byle gdzie. Rozważała wszystkie sprawy w swoim sercu, tak jak możemy w Biblii czytać. Wy też bądźcie blisko Pana Boga. Bądźcie blisko Pana Boga w swoim sercu. Jeżeli będziecie blisko Pana Boga w swoim sercu, On pozwoli się wam znaleźć. I nie bójcie się. Jeżeli Pan Jezus kogoś powołuje do tego, ażeby był Jego uczniem, niczego Pan Jezus wtedy nie zabiera, a wszystko daje. I ja jestem tego żywym przykładem i ze szczerego serca to potwierdzam. Niech się raduje serce szukających Pana.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I.